Ho, ho, ho! Witajcie kochani w kolejnym wspaniałym odcinku Nowogórskiego. A no tym razem to już będzie ostatni, jeden z ostatnich odcinków na ten rok. Jak widzicie, coś się zmieniło. Jakość dźwięku jest lepsza, jakość obrazu jest lepsza, światło jest wszędzie, nic nie mryga, nic takich rzeczy. No właśnie. Wreszcie wyciągnąłem kamerę i spędziłem nad montażem tego filmiku całe, no, dosyć sporo. <laughs> No, nie przygotowałem sobie żadnego pomysłu na ten filmik. Po prostu chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia, jak i szczęśliwego Nowego Roku. Również, no, pełno szczęścia, zdrowia i pomyślności, aby wasze najskrytsze marzenia się spełniły, abyście mieli co oglądać na YouTubie, no i może najlepiej, żebyście też mnie dużo oglądali i subskrybowali, gdyż od momentu, jak tylko będę mieć swój komputer nowiutki, to będę właśnie tak nagrywał, tak jak tutaj widzicie, w takiej oto jakości <laughs> Full H D, gdyż zauploadowanie filmików cztery K zapewne zajęłoby mi o wiele, wiele więcej czasu. No i też kto by chciał oglądać moją mordę w cztery K, my tutaj tylko rozmawiamy, prawda? Prawda. Co ja będę robić w święta? No, na pewno nie będę nagrywać żadnych nowych filmików. Mam dla was przygotowane, ja mam tu zapisane, mm, dwa filmiki, po czym no, jest jeden filmik, który nagram no, dzień przed Nowym Rokiem i pojawi się właśnie pierwszego stycznia. To praktycznie nic nie będę robić przez ten okres świąteczny. Chcę go spędzić z rodziną, ze znajomymi, bliskimi mi osobami, jak i też no, trochę popracować w wolnej chwili od jedzenia barszczu czy rybki nad pracą nad nowymi odcinkami Nowogórskiego. Aktualnie mam zamiar właśnie w taki sposób, jaki mnie teraz widzicie, nagrać parę odcinków, na których przetestuję mój nowy komputer. I jeśli wyjdą one satysfakcjonująco, to oczywiście będziecie mogli je zobaczyć na moim kanale, jak tylko będę mieć komputer i jak tylko je zmontuję. <laughs> Więc przypomnijmy sobie, ile czasu spędziłem nad montażem. Bardzo dużo.